Zachowaj spokój serca. Nauczanie domowe. 21 lutego. Księga Syracha, rozdział 2, wersety od 1 do 11. Dziecko, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Zachowaj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w Twoim dniu ostatnim. Przyjmij wszystko, co przyjdzie na Ciebie, a w zmiennych losach poniżenia bądź wytrzymały. Bo w ogniu próbuje się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu poniżenia. Bądź Mu wierny, a On zajmie się Tobą. Prostuj swe drogi i Jemu zaufaj. Którzy boicie się Pana, oczekujcie Jego zmiłowania. Nie zbaczajcie z drogi, abyście nie upadli. Którzy boicie się Pana, zawierzcie Mu, a nie przepadnie wasza zapłata. Którzy boicie się Pana, spodziewajcie się dobra, wiecznego wesela i zmiłowania. Popatrzcie na dawne pokolenia i zobaczcie, kto zaufał Panu, a został zawstydzony, albo kto trwał w bojaźni pańskiej, a został opuszczony, albo kto wzywał go, a on nim wzgardził. Dlatego, że Pan jest litościwy i miłosierny, odpuszcza grzechy i wybawia w czasie ucisku. Mędrzec przygotowuje swojego ucznia, swoje dziecko na trudne czasy, chwile, na czas ucisku, jak tutaj czytamy. Możemy więc sformułować pewne wezwania, które jak litania można by ułożyć na podstawie tego czytania. Kiedy więc nadciąga burza, przygotuj duszę na doświadczenia. Zachowuj spokój serca. Bądź cierpliwy. Nie trać równowagi. Przylgnij do Boga Ojca. Kiedy nadciąga burza, przyjmij wszystko, co przyjdzie na ciebie. W zmiennych losach bądź wytrzymały. Bądź Bogu wierny. Jemu zaufaj. Nie zbaczaj z drogi. Kiedy nadciąga burza, zawierz Bogu. Spodziewaj się dobra. Rozważaj dawne wydarzenia. Trwaj w bojaźni pańskiej. Wzywaj Pana. Te zalecenia, te wezwania są wskazaniami dla Ciebie na trudne czasy, na trudne chwile. Zadanie więc dla Ciebie na dzisiaj. Które z tych wezwań i wyzwań szczególnie przemawiają do Ciebie? Przyjmij to jedno, które być może jest dla Ciebie wskazówką. Weź je do serca.
Żyj tym wyzwaniem i wezwaniem w tym właśnie i najbliższym czasie. Niech Ci w tym błogosławi ten, który troszczy się o Ciebie, Ojciec, Syn i Duch Święty.